Jak powiedzieć po francusku jestem zmęczony, zmęczona? No po prostu padam na pysk. Zapraszam na porcję słówek z francuskim lektorem. Zapraszam.
Je suis fatigué.
Tu najprostsze, jestem zmęczony.
Je suis fatigué.
W rodzaju żeńskim jestem zmęczona.
Je suis crevé. Crevé.
Potocznie jestem padnięty, padnięta.
Après le travail, je suis crevé.
Po pracy jestem padnięty.
Je suis claqué. Je suis claqué.
Slangowe użycie jestem wykończony, jestem wykończona.
Après les examens, je suis claqué.
Po egzaminach jestem wykończony.
Je suis mort. Je suis morte.
Dosłownie jestem martwy, jestem martwa.
Après ce marathon, je suis mort.
Po tym maratonie jestem martwy.
Je suis vidé. Je suis vidé.
Dosłownie jestem opróżniony, opróżniona, bez energii.
Après cette journée, je suis vidé.
Po tym dniu jestem kompletnie bez sił.